A więc elo! Trwa Kubala. <clears throat> Witam was w kolejnym filmie. Tym razem gramy w... Znaczy gramy. Dzisiaj chcę wam przedstawić nową aktualizację Piggy. I jak oglądacie teraz film w sobotę, to około godzinie 18:30 odbędzie się streamek, gdzie będziemy grać ponownie z widzami i <laughs> będziemy grać na <coughs> mojej mapie stworzoną z Julaksem. Wracając. Ale to mam nadzieję, że będziecie na streamku. Dobra, czekajcie, musimy jedną rzecz naprawić. Musimy wysłać kolor trawy. Okej. Wracając. Dodaliśmy, w tej aktualizacji została dodana nowa, duża aktualizacja z nowym zakończeniem. Jak widzicie, to jest nowa lokalizacja. Młotek jest wymagany do tej lokalizacji. No. Biały klucz, miejsce białego klucza zostało zmienione do <clears throat> kolejnej nowej lokalizacji, ale zaraz jeszcze wam w sumie mogę ją na początku ją przedstawić. <clears throat> Jak widzicie, młotek nadal jest w tym samym miejscu, znajduje się w tym samym miejscu. Ale biały klucz już nie, jak mówiłem, czyli wchodzimy tutaj. A i jeszcze zapomniałem wam dopowiedzieć, że Mr. P został usunięty z powodów <clears throat> problematycznych z tą postacią. Czekajcie, ja pierdyka. Mr. P został usunięty z powodu takich, że po prostu za bardzo utrudniał rozgrywkę, więc Mr. P będzie dodany w przyszłych aktualizacjach, tylko jak będzie mapa bardziej rozwinięta. I jak widzicie, i jak tutaj sobie przychodzimy, i jeszcze zapomniałem dopowiedzieć jednej rzeczy, drzwi z czerwoną kartą zostały przesunięte do nowej lokalizacji, ale wracając. Jak widzicie, jak tutaj sobie wchodzimy, to tutaj mamy dwie opcje. Albo uciekamy, albo robimy nowe zakończenie. Jak widzicie, tutaj są wenty i tutaj potrzebujemy klucz francuski, więc klucz francuski sobie zachowajcie. Gdzieś na przykład polecam wam go zostawić w magazynie. Ktoś nie wie, gdzie jest magazyn, to niech zobaczy poprzedni film, gdzie przedstawiałem moją mapę. I tutaj jest nowa lokalizacja. Jak widzicie, tutaj żaden cheater nie wyjdzie, jedynie tutaj można się przecisnąć, ale tak to nic się z tym nie zrobi, więc... No to w sumie to usunę, bo to bez sensu. Można również to zrobić... Ej, no co jest? Zacięło się. Również możemy to zrobić w taki sposób, cyk. Albo i nie możemy. To po prostu to tak zrobimy, dobra. To jest nowa lokalizacja i jakby coś nie przeskoczycie sobie, tutaj wszystko tak zabezpieczyłem. Jakiś cheater sobie stąd nie wyszedł. I to jeszcze bardziej to zabezpieczę. To jeszcze... To jest za mało.
Niewidzialny blok. O ja. Tylko tak mogę to. Być taka piramida się z tego stała, ale to tych niewidzialnych bloków na szczęście nie widać. I tutaj jest nowa lokalizacja, gdzie jest parkour. I co tutaj jakiś młotek <laughs> robi, nieważne. Tutaj. O. Sorry, ale pies się do mnie przytula. No co ten Julax tutaj porobił? Jakieś deski porobił, ja pierdzielę. Aha, czekajcie. Czyli tak. Ktoś tutaj chyba bloku ostatnio nie położyłem, albo ktoś go usunął. Dobra. I tutaj, jakby coś, skaczecie tutaj. Robicie cyk, cyk i macie biały klucz. No i wtedy jak to zrobicie? To wybieracie sobie albo od razu otwieracie młotkiem te drzwi i wychodzicie stąd i uciekacie po prostu. Albo wolicie zachować młotek, otworzyć tutaj drzwi i wejść do najnowszej lokalizacji. Na najnowszą lokalizację wam nie pokażę dokładnie, tylko pokażę wam po prostu te otwarte pomieszczenia. Tak widzicie, tak wygląda wnętrze, tak wygląda ten start, Boże, tak wygląda wejście. Tutaj potrzebujemy czerwonej karty. I tam jak jest, jak widzicie, jest drugie piętro. Schodzimy na dół i tutaj mamy pracowników. Na nich musicie uważać, ponieważ oni mogą niestety wam przypierkwaczyć z ich broni białej. Tutaj potrzebujemy pomarańczowej karty. Pomarańczowa karta jest gdzieś ukryta w laboratorium, więc będziecie musieli sobie poszukać. Ja nie chcę tak wszystkiego zdradzać, żeby nie było, że sobie przejdziecie tę mapę w 5 minut. W sumie w 5 minut jej się nie da. No dobra, może się da, ale to zależy jak chcecie grać, co ja gadam. I jaką taktykę macie, bo tutaj jeszcze dodamy nową postać, ale to dopiero za chwilę ją dodam, bo <laughs> zapomniałem, bo wczoraj robiliśmy tą mapę około 23. Znaczy o 20 do pierwszej zaczęliśmy, a trzeciej skończyliśmy. Tutaj zapomniałem dodać jednej rzeczy, więc sorry, sorry, ale już ją dodaję. A mianowicie trawkę Zizi, bo jak obiecywałem w poprzednim filmie, że trawka Zizi będzie dodana. Znaczy Zizi będzie posiadała trawkę. Ponieważ Pony już posiada, to Zizi, a Zizi nie posiada, więc musimy to naprawić. Postawić tutaj jakieś drzwi zwykłe, drewniane. Door. Albo wiecie co? Zrobimy takie drzwi. Wooden door. Dobra. Tutaj postawimy tą trawkę.
Items. Próbowaliśmy jeszcze, widzowie, zrobić zamek z palnikiem, ale niestety nie udało się, ponieważ ten palnik coś nam nie chciał działać. Ale wracając, musimy zrespić tą trawkę. A, tutaj jest trawka. I zrespimy je dwie sztuki, tak jak u Poniego. O Jezus. Dobra. I właśnie, widzowie, mówiłem o tym, że Mr. P będzie dodany w przyszłych aktualizacjach. Ale tak myślę. Może jednak go dodamy. Będzie ciężej, patrzcie, bo tutaj idealnie, laboratorium idealnie pasuje do Mr. P, więc jednak, widzowie, zmieniam zdanie. Mr. P będzie dodany. Proszę mnie za to nie hejtować, ale wracając. Mr. P. I Mr. P będzie dopiero na górze. Nie no, dobra, zrespimy go chwilę. Tutaj go dopiero zrespimy, dobra. No, widzowie. A, jeszcze została tylko dodana cutscenka. I tylko jeszcze pokażę wam, jakie jest tutaj zakończenie. Jak widzicie, tak wygląda nowe zakończenie. Tutaj jest potrzebny biały klucz. I tu, jak widzicie, jest helikopter. Tak, tutaj znajduje się helikopter, którego budował Julax. Możecie go ocenić w komentarzach. I nie wnikajcie, że tutaj jest taki flashbang, ale bo jakoś tak wyszło. Aby helikopter był bardzo podświetlany. No. Więc mam nadzieję, że będziecie na streamku i będziecie faktycznie, zagracie sobie w tą mapkę, będzie naprawdę fajnie. Ja wam wyślę linka do niej na streamku. Ale dobra, to już na tyle, co chciałam powiedzieć. Ja byłem Kubala, więc pepe.